Hej wszystkim, ja jestem Jaszczur, to jest Zelda i... Jak widzicie, trochę pograłem, chociaż może nie widzicie, ale mam łopatę, to już widzicie. Kupiłem, to znaczy pograłem w tą minigierkę tutaj na południe stąd, z tym hakiem. Można wygrać nawet do siedemdziesięciu rupii, także trochę pogrindowałem te rupie. Widzicie, mam już ich trochę, kupiłem też łopatę, kupiłem część serca, ale zauważyłem, że w sklepie pojawiło się coś ciekawego, co również bym chciał mieć. Łuk. I łuk kosztuje dziewięćset osiemdziesiąt rupii, także troszkę będzie... Troszkę ucierpi mój budżet. Dobra, zobaczę, czy jeszcze coś poza, poza łukiem pojawi się w sklepie. Mam nadzieję, że tak. Strzały. E, obstawiam, że gdzieś tu będą pewnie potem bomby, coś jeszcze. Dobra. Nic e, jakoś wybitnie tutaj wartego mojej uwagi na obecną chwilę w tym sklepie nie ma. E, założę... A właśnie. E, rozkminiłem też, e, jak tamte pochodnie podpalić. Aha, to z... trawy znika, ale jeżeli dobrze pamiętam, to wszystkie te z... potwory podpalało. To wcale nie tak, że sprawdziłem na Zelda Dungeon, jak to zrobić. E, tak czy siak e, te pochodnie można tam podpalić i po prostu otworzą one wejście. A w samej świątyni dostaniemy przecież, e, to znaczy w samej świątyni prawdopodobnie dostaniemy, o właśnie, tutaj pokazałem, że podpala wrogów. E, w samej świątyni dostaniemy jeszcze przecież prawdopodobnie, ale prawdopodobnie na pewno dostaniemy, e, bo świątynia tego wymaga, to pierścień bądź rękawice do podnoszenia ciężkich obiektów. Całe szczęście, że ta świątynia nie jest loch, czy też właśnie świątynia nie jest jakoś wybitnie daleko, więc zaraz będziemy na miejscu i się przekonamy, czy yy, moje podejrzenia odnośnie podpalenia pochodni są słuszne. Jeszcze wpadłem na inny pomysł związany z łukiem, bo tutaj w pierwszym pomieszczeniu też widziałem te pochodnie, tylko one są chyba nie na tym samej wysokości. Zaraz zobaczymy zresztą. Tak, myślałem, że może da się przestrzelić tą strzałę, żeby poleciała dalej i trafiła do tego pomieszczenia, ale tutaj widzę, że nawet jakbym przestrzelił, to tu są nadal schody, także niewiele by mi to dało.
O, klucz. E, możemy otworzyć jedno, jedne drzwi albo drugie, bo tutaj widzę. Mm, ale na razie nie będę otwierał żadnych, pójdę tutaj. Hmm. Tutaj e, nie mam tego dziobu. Okej, lecimy w takim razie w tę stronę. Shy Guy z Mario. To mi niewiele da, więc idę tutaj. Dobra, co jest w skrzynce? Kolejny klucz. Czyli mogę otworzyć jedne i drugie drzwi, ale chcę zobaczyć, co tutaj jest dalej. Ha, ha, ha. Muszę się przełączyć na mój, na moje piórko. Widzę, że będę miał więcej rzeczy do podpalania. Co tu się pojawiło? Skrzynka nade mną. Okej. Kolejny klucz. I teraz... Hmm. Mogę się przedostać tutaj. Dobra, więc od razu idę, chcę zobaczyć... E... Hmm. Ja jestem ciekaw, jak ja ich mam pokonać, jeżeli staję do nich twarzą, to... I. Czwarty klucz. Mm, Okej. Czy da się to rozsunąć? Może i by się... A może to można podnieść potem. E, dobra, zobaczmy, co jest tutaj. Drzwi na klucz. E, będę chciał je spróbować otworzyć, tylko najpierw załatwię tych przeciwników. Mam jakieś dziwne przeczucie, że coś może się tu pojawić. Jednak to było tylko tutaj. Nie. Odsuń się ode mnie. Dobra, zagadka rozwiązana. E, tutaj mam też kolejną sowę, która mi na razie nie pomoże, bo nie mam dzioba. E, co tutaj jest? Au! Przecież podskoczyłem. Mam takie trochę poczucie, że za daleko już poszedłem.
Hmm. Nic się nie pojawia po zapaleniu tych dwóch. E, tutaj mamy minibossa. E, ma on jedno oko. Jestem ciekaw, jak zareaguje. A! Dobra, chciałbym złapać i rzucać na te pęknięte kafelki. E, wróżka. Mam... To jest teleport? A, to chyba mnie leczy. Dobra. E, tutaj mogę sobie poskakać do tamtych drzwi. I chyba tak zrobię. O ile będę umiał skakać. E, tutaj jest... E, nie, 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 nie. Mapa lochu. Cudownie. E, chciałbym jeszcze mieć kompas. Otwórz skrzynkę, a nie mi te, te podnosisz. dwadzieścia rupii. Mm, nie jakoś wybitnie dużo, dobra. Mm, nie chcę otwierać tych drzwi, chcę wrócić tam na początek, otworzyć tamte wszystkie drzwi. Bo mam przeczucie, że coś za daleko po prostu zaszedłem i... Mam nadzieję, że jeżeli były tutaj jakieś dziwne lochy, które... W sumie jestem ciekaw jednej rzeczy, nie da się w oko trafić, okej. Ogólnie w poprzednich Zeldach często bywało tak, że... Hmm. To mnie nie leczy. To mi nic nie robi. Okej. Okay. Aha, ja tu nie mogę się przedostać. Muszę iść dalej. Dobra, to trochę lipa. W poprzednich Zeldach, przynajmniej w niektórych bywało tak, że dało się zablokować w lochu przez to, że nie we właściwej kolejności się zaszło do danego pomieszczenia i takie tam. Mam nadzieję, że ta Zelda nie będzie miała tego problemu. Nawet jeżeli oryginalnie miała, mam nadzieję, że przynajmniej twórcy postanowili to naprawić. Eee... Przestańcie mi bić. U, przegoniłem ich, jest skrzynka. Eee, czy coś będzie w skrzynce? Bransoleta. Świetnie. Eee, czy ja muszę bransoletę założyć, czy ona jest domyślnie założona? Jest domyślnie założona. Okej. Teraz mogę podnosić e, te wszystkie śmieci tutaj. Cudownie.
Hmm. Czy ja mam wyposażony skok? Mam. Dobra, tutaj się nie przedostanę na razie. Muszę to jakoś wykombinować. Mam tutaj jeszcze jedną tą. Eee, skoczę tu. Przerzuci mnie tu. I teraz mogę sobie przeskoczyć tędy i przejść tędy. Dobra. Jako, że... A mam wybór. Tutaj na dół mogę iść. Myślałem, że nie mam wyboru i już chciałem otwierać te drzwi. Odsuń się ode mnie. Ty... Dobra, lecę na dół. Co? Gdzie ja wyszedłem? Tutaj wyszedłem. Czy teraz te drzwi są otwarte? Nie. Czy ja tu gdzieś spadnę, czy pojawiam się tu? Pojawiam się tu. Okej. Te skoki mi strasznie nie wychodzą. Hmm. W takim razie nie mam wyboru, muszę otworzyć tamte zamknięte drzwi. Dobra, ty mnie denerwujesz. Ty mnie też denerwujesz, chodź tu. To mi się nie podoba, bo ja tam nie mogę teraz wskoczyć, bo są te, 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 te. No właśnie. Czy tutaj dało się zmienić? A nie. Dobra, ale tutaj rozbiłem jeden ten, tak, że będę mógł tam z powrotem potem skoczyć. Trochę się przeraziłem, że się jakoś zablokowałem w dziwny sposób.
Dobra, wracamy tutaj. Ty spadaj. I teraz tak, tutaj był powrót do tamtego miejsca i jakaś zagadka, której na razie nie wiem jak rozwiązać, a spróbuję w takim razie dostać się tu. Tutaj mam te dwa potwory, o, okej. Okay. Można je załatwić e, garnkiem, cudownie. Wiem, że one w pierwszej Zeldzie reagowały na dźwięki. Jak się do kontrolera Famicona krzyknęło na przykład, to właśnie też umierały. I w grze był również przedmiot działający jak flet, tylko to chyba w wersji N E S-owej, żeby właśnie zastąpić tę funkcjonalność e, mikrofonu. Nie jestem jednak w stu procentach pewien, jak to tam dokładnie było. Wiem, że po prostu było. Jeżeli mam do dyspozycji te garnki, ja z chęcią porozwalam, bo miałem nadzieję, że coś ciekawego się w nich pojawi. Nie! Mm, ja chyba już rozumiem, co mam zrobić. Mam wejść na niego z garnkiem. Tak, przynajmniej takie mam odczucie, że robi tą agresywną minę po to, żeby coś na nim położyć. Mm, wtedy poczuję się przytłoczony ciężarem tego wszystkiego i... Tak. Ja chciałem położyć ten garnek, a nie nim rzucić. Link, co ty robisz? Mm, miałem nadzieję, że da się kłaść garnki. Jak widać, chyba niestety nie. Ale da się z nimi wspinać. Dobra, tu jest e, wejście do bossa. Czyli minąłem. Muszę jakoś tam w takim razie wrócić. Muszę jakoś otworzyć tamte przejście, tylko pytanie brzmi jak? Mm, nie. Co ja tu mogę zrobić? Mogę spróbować go wykopać, chociaż e, też mi się nie wydaje, że to o to, to chodziło. Mm, mogę go również spróbować postrzelić, ale to też nie to.
A, trzeba załadować miecz. I tutaj mam też pierwszą skrzynkę, do której wcześniej nie mogłem się dostać. pięćdziesiąt rupii. E, bardzo fajnie, tylko jakoś mi tak nie są one wybitnie potrzebne, zważywszy na to, że nie mm, mogę je zarabiać w bardzo łatwy sposób. Dobra, tutaj mam drugi klucz i teraz tak. Mamy drzwi na gó-, na lewo i na dół. Hmm, chcę zobaczyć mapę w takim razie. Tutaj są dwa pomieszczenia, tutaj jest jedno pomieszczenie, to są pomieszczenia z bossem. A, wow, to wszystko wygląda jak taki dzbanek. Butelka. Bottle grotto, okej. Hmm, w takim razie... W takim razie myślę, że to bez różnicy, skoro i tak mam dwa klucze, także lecę tutaj. Hmm, pojawiła się skrzynka, cudownie. Mam nadzieję, że w którejś skrzynce będzie kompas. Jest. Udało się. Na sam koniec, tak? Hmm. Czyli tutaj z tym skaczącym w środku mamy skrzynkę i tutaj mamy skrzynkę. Obstawiam, że w tej skrzynce będzie klucz, ale do tej skrzynki też bym chciał zajrzeć. Może będzie coś tam przydatnego. Albo pięćdziesiąt rupii. Tak czy siak skorzystam z chęcią. Co jest tutaj? Tutaj jest śmierć i zniszczenie. Hmm, chciałbym. A. Hmm. Stone. Cudownie. Mam dziób do rozszyfrowywania tych e, zagadek pomocniczych, gdzie przeszedłem cały loch bez nich. Hmm. Więc muszę się dostać tak czy siak z powrotem tutaj. Do... Także idę na dół, skorzystam z portalu.
Okej. Myślałem, że działa w jedną stronę tylko. Całe szczęście działa w dwie. Mm. Chcę zobaczyć, co ten posąg ma do powiedzenia. Najpierw pokonaj uwięzionego, potem pozostałych, jeżeli dobrze zrozumiałem. Myślę, że odnosi się to bezpośrednio właśnie do tego pomieszczenia, z którym mam problem. Szkoda, że nie mogę tutaj bezpośrednio nad tym przeskoczyć. To było w tym pomieszczeniu pode mną, tak. Dobra. Najpierw mam pokonać uwięzionego, a potem skupić się na tym. Jak ja mam go pokonać? Hmm. Dobra, jest. Eee, tylko ty mi przeszkadzasz, w razie czego nie. Tak, e, to chodzi o kolejność, czyli faktycznie trzeba najpierw tego skaczącego gnojka pokonać. E, mam nadzieję, że nietoperz nie robi różnicy. Nietoperz robi różnicę. E, pytanie brzmi, w, czy nietoperz ma być w takim razie na końcu, czy w środku? Czy tu gdzieś była sowa? Nie. Hmm. Dobra, spróbuję nietoperza pokonać na koniec. Odsuń się ode mnie. I teraz nietoperz. Też nie. Czyli nietoperz będzie w środku? Au. Przestań mi bić. Jest. E, zgadza się. Nietoperz miał być w środku. Pewnie któraś z sów podpowiadała. Mm. I mamy Nightmare Key. Możemy iść na bossa. Jestem ciekaw tego bossa. Tak szczerze przyznam. Zastanawiam się, co to może być. Eee, przychodzi mi kilka rzeczy do głowy, a tak naprawdę i tak pewnie będę zaskoczony.
W sumie w poprzednim lochu było sporo tych, tych, e, tych robaczków jeżdżących. Tutaj jest sporo tych e, zajączków. To może jakaś większa wersja zajączka? A może większy szkielet w, w płaszczu. Albo w ogóle szkielet. No może nic niezwiązanego z tym, co będzie. Dzbanek i clown. Okej. Dżin. Dziwny ten dżin. To mi nie pomaga. Dobra, porzucę twoją butelkę trochę. Całkiem pomysłowy ten boss. Poskaczę sobie dookoła, on będzie rzucał pewnie na różnych wysokościach dzięki temu. Będzie mi ostatecznie łatwiej uniknąć tych e, pocisków. Okej. Mm, butelka jest e, rozwalona. Mm, jestem ciekaw, czy da się rozpoznać, który z nich jest prawdziwy. Mam te poczucie, że da się, okej. Okay. Um, to będzie ten. On się tak staje troszkę bardziej rzeczywisty. A nie, to ten drugi. Okej, to może oba się stają tak bardziej rzeczywiste co jakiś czas. Nie wiem, musiałbym jeszcze raz się jemu przyjrzeć, ale widzę, że to się nie stanie, bo po prostu go pokonałem. Całe serduszko. Kolejny zbiornik, cudownie. I kolejny instrument. Tym razem trąbka. No ruch bardziej niż trąbka, ale już mniejsza o to. Kolejna część pieśni, żeby obudzić e, latającego walenia. Prerie teraz. Które prerie? Tam chyba były ze trzy prerie na tej mapie.
Mam nadzieję, że sowa pomoże tym razem. Mm. No, łap to. Halo, psie. Dziękuję ci. Eee, możemy teraz się przedostać do troszkę większej ilości lokacji. Widzę, tutaj mogę podnosić te dziadostwo całe. Mm. Mogę się też dostać wreszcie tutaj do tego domku. Jestem ciekaw, co jest w środku. Okej. Coś dostałem, ale nic nie dostałem. A, tutaj mam serducho. Eee... Kickstarter. Okej. Dobra, myślę, że dzisiaj na tym zakończymy. Eee, więc dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już niedługo w następnym odcinku. Na razie.